Komunikacja i autoprezentacja. Komunikację dzielimy na werbalną, czyli za pomocą słów, i niewerbalną, czyli za pomocą gestów, mimiki, postawy ciała, a także tonu głosu. Czasem przekaz niewerbalny jest ważniejszy dla zrozumienia całego komunikatu. W komunikacji uczestniczy nadawca, czyli osoba, która przekazuje daną informację, i odbiorca, czyli osoba, do której skierowany jest komunikat. Wyróżnia się dwa rodzaje komunikacji. Komunikacja jednostronna polega na przekazywaniu informacji bez możliwości otrzymania odpowiedzi zwrotnej. Z kolei komunikacja dwukierunkowa polega na przekazywaniu komunikatu i otrzymaniu informacji zwrotnej. Aby komunikacja była skuteczna, nadawca musi mówić wyraźnie, odbiorca musi uważnie słuchać i utrzymywać kontakt wzrokowy, a dodatkowo komunikat werbalny i niewerbalny nie mogą się wykluczać. Autoprezentacja to umiejętność przedstawiania samych siebie w sposób, w jaki chcemy być postrzegani. Jest ona przydatna podczas przemówień publicznych. Występując przed większym gronem osób, trzeba panować nad emocjami, przekazywać informacje w sposób dostosowany do rozmówcy, mówić wyraźnie i głośno, a przy tym nie za długo. Warto wzbogacić wypowiedź przykładami z życia codziennego, żartem lub pytaniem do odbiorców, by utrzymać ich uwagę. Wystąpienia publiczne wiążą się z tremą, czyli napięciem i zdenerwowaniem. Dobre przygotowanie i przećwiczenie przemówienia może zredukować stres. Na kształtowanie wizerunku wpływa pięć zasadniczych elementów: atrakcyjność fizyczna, kompetencje, podobieństwo poglądów, pochwały i wzajemna sympatia. W przypadku atrakcyjności fizycznej to osoby, które dobrze wyglądają i są gustownie ubrane, częściej będą odbierane jako milsze i mądrzejsze. Mamy tu do czynienia z tak zwanym efektem aureoli. Z kolei kompetencje wiążą się z tym, że osoba posiadająca wiedzę i umiejętności, a przy tym potrafiąca przyznać się do błędów, częściej cieszy się sympatią innych. W przypadku podobieństwa poglądów chodzi o to, że bardziej lubimy te osoby, które mają podobne poglądy do naszych. Jeśli chodzi o pochwały, to powinny one być uzasadnione i z umiarem. Z kolei wzajemna sympatia występuje, gdy jesteśmy przekonani, że druga osoba lubi nas pomimo różnic, jakie występują między nami. Wymiana poglądów z użyciem argumentów to dyskusja. Może być ona prywatna lub publiczna. Zaś zorganizowaną formą publicznej dyskusji jest debata, polegająca na przedstawieniu swoich racji i porównaniu ich z racjami innych uczestników w celu znalezienia rozwiązania. W debacie uczestniczy publiczność i może ona zadawać pytania. Prowadzący dba o to, by przebiegała ona zgodnie z ustalonymi zasadami.
Nasze gesty mogą wiele mówić o naszej postawie. Skrzyżowane ręce na piersiach to postawa świadcząca o nieufności. Dłonie ułożone w wieżyczkę to pewność prezentowanych poglądów. Rozłożone ręce to niepewność, zaś uniesiony palec wskazujący to próba zmuszenia słuchaczy do uległości. Asertywność to umiejętność wyrażania swoich uczuć i opinii w jasny, stanowczy sposób, przy poszanowaniu uczuć i praw innych. To przeciwieństwo uległości. Postępowanie asertywne wzmacnia szacunek dla samego siebie i pozwala lepiej kontrolować własne życie. Możemy wymienić następujące warunki asertywności. Przyznanie innym takich samych praw jak samemu sobie, dbanie o precyzję i zwięzłość wypowiedzi, wyrażanie własnych opinii, a nie ocen, stosowanie przyjaznej mowy ciała, dbanie o spójność mowy ciała ze słowami i naturalne zachowanie, bez udawania. Dziękuję, że wysłuchaliście mojego materiału do końca. Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał.